Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moją wyspę, która jest dopiero w budowie. Gram na tym serwerze. Zaraz się widzimy, bo muszę wpisać hasło. Dobrze, już jestem. Możemy robić to trochę. Ta teksturka jest trochę dziwna, jak on wygląda. Ale fajna teksturka. Dobrze, gramy na teksturce Flows HD, bardzo ją polecam. Ona jest super. Zobaczymy, jak wygląda moja wyspa na tej teksturce. Bo dopiero dzisiaj zainstalowałam tą... O Jezu. Dopiero dzisiaj zainstalowałam tą wczoraj zainstalowałam tą teksturkę. O lol, ale ładne. <laughs> Ale czekaj. To normalnie wygląda, ale... Co? Ten... Ja wyglądam tak? A to coś wygląda tak. <laughs> Dobrze, to idziemy na moją... Na water, ale fajne. Na waterblock. Mi się to podoba. Jezu, jak tu ślicznie się zrobiło. W ogóle. To wszystko tak wygląda fajnie. Dobrze, idziemy na naszą zarządzaj wyspami. Idź na wyspę. O nie no, znowu mnie tu O lol. Fajnie to wygląda, nie powiem. Tu jest piasek. A to co to? Piasek też. Tutaj musiałam to dać. O lol, fajnie to wygląda. A to wygląda tak... No fajnie też. Ta wyspa w ogóle... O lol. To naprawdę tak wygląda. To już zebrać można. Nasiona dziwnie bardzo wyglądają. To mogę chyba już zebrać. Nie mogę. No ej. O, to mogę. To już nie. Mamy 3 ziemniaki, a gdzie marchewki? Jezu. Nic tu nie rozpoznaję. Ale dobrze, pójdźmy do naszego pokoju tu. Ale te drzwi są śliczne. Teraz takie nowoczesne bardziej. A tu piecyki tak ładnie wyglądają. Tutaj to dywan. I czarne łóżko. No ślicznie. Surowe, ale to fajnie w ogóle wygląda. Dobrze, weźmy sobie... Oko pająka, ble. Bewsztyka. Bo dokończymy... Co to jest? Aha, workbench. Spoko. Jezu, jak to wygląda? Mamy 2 diamenty. Aha, i wam coś pokażę.
Aha, łódkę mieliśmy tam dać. Bo tutaj mam takie zrobione. Aha, pójdę po rzeczy. I trochę zobaczycie tego. Mamy pszenicę skąd? W ogóle ta teksturka mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam też. Ale chleb wygląda. Psz, to jest takie śliczne. I piasek też schowam. Weźmy sobie łopatkę. Aha. Stary. Jeszcze tyle. Godzina i 21 minut. Żebym mogła sobie kit gracza wziąć. Pieczona ryba. Jezu, jak to wygląda. Ale diamenty są najładniejsze. Weźmiemy brzozowe drewno. Mączka kostna. Sadzonka akacji. Fu, jak to dziwnie wygląda. Muszę się przyzwyczaić do tego. I weźmiemy kamienne schody. No i dwie łódki. Nie, jedna. Bo mamy tylko jedno miejsce. Mam nadzieję, że dzień się robi. To ładnie wygląda, nie powiem. Oj, oj. Zatem będzie fajna seria. Zaproszę. Nie zrobiłam to. A te akacjowe dziwnie wyglądają. Zaproszę na odcinek kogoś. Nie wzięłam siekiery, fajnie. Ale ja już ten, nie mam tych. Kilofa nie mam, bo ja dużo kilofa już zużyłam. Kilofa już nie mam, więc jak to wygląda? Więc musimy sobie zrobić. Trochę mi przerywa. Patyki dziwnie wyglądają. Jeszcze jedno drewienko, byle jakie weźmy. Tylko gdzie tu jest drewno? Dobrze, weźmy jeszcze jedno. Nie kumam nic, bo ja pierwszy raz gram na tej teksturce. Więc już nie pamiętam. Ale fajnie kilo wygląda. Dobrze, idziemy na warp kopalnię. A ten chleb tak najprawdziwiej wygląda. Fajnie. Dobra, zobaczmy. Chleb. Okej, to idziemy na warp kopalnia. Super. Dobrze, bo ja wam tylko przedstawiam tą mapkę i w ogóle zapraszam, bo ja tu będę grać często.
Więc możecie mnie spotkać tu. Cicho, nie potrzebuję nic. I zobaczymy, czy ona jest tam taka, wiesz. Okej, tego już nie skomentuję. Dobrze. Weźmy. To już dwa diaksy znalazłam. Nie przyszła jeszcze. To chyba moja koleżanka ze szkoły. Dzięki. Ale ona dziwnie wygląda. Ale jazda, bo ja mam Alicję też. Ona znikła. Cicho. Może się wylogowała. Cicho. Ten mój tekstur pack jest super. Ona jest taka miła, że wiesz. Magic Cobble wreszcie. Szukałam go. Ale ta teksturka jest świetna. Tak ja po prostu... Ja oceniam ją na bardzo dobrą teksturkę, ale jak wy myślicie, to już wasza sprawa. Ja na niej będę chętnie grać. Bardzo chętnie, więc możecie się spodziewać, że już chyba jej nie zmienię. By świetno. Przepalimy zaraz wszystko.
Pokażę wam, o co chodzi z Magic Cobble. Tylko to nie raz się w lawie, bo to niekiedy jest niebezpieczne. Bardzo. No Jezu, już to jaksa nie ma.